Pobieramy wodę do badania na pozwolenie na budowę. Zapraszam do oglądania. Witam serdecznie miśki, misiaczki. Podziałamy dzisiaj trochę z tą wodą. Tak jak widzicie, mamy odpalone. Woda sobie leci. Dlaczego? Dlatego, żeby trochę nam przepłukało. Tak, znaczy chciałbym dodać w ogóle, słuchajcie, że jestem totalnym laikiem, jeśli chodzi o pobieranie wody i zastanawiam się, po co my tą wodę pobieramy. Z tego powodu, że w pozwoleniu na budowę mamy taki punkt, że musimy mieć zrobione badania wody, żeby było tam napisane, że woda jest zdatna do picia. Słuchajcie, nie wiem jak wy, ale ja szczerze wątpię, żeby ta woda była zdatna do picia bezpośrednio ze studni. Trzeba ją uzdatnić, filtry i tak dalej. Więc prawdopodobnie no, wynik badania wyjdzie tam taki, jaki wyjdzie, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Natomiast mamy jeszcze taki podpunkt, że jeśli nie jest zdatna do picia, no to należy ją uzdatnić, dodać filtry, ble, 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 ble i tak dalej. I akurat gmina, w której my składamy papiery, składaliśmy papiery na warunki zabudowy i tak dalej, jest chyba jedną z pierwszych w Polsce, która zaczyna pewne rzeczy w ogóle wprowadzać, z tego co słyszałem. Mieliśmy na przykład badania geologiczno-hydrologiczne ziemi, one na przykład nie wystarczyły, te hydrologiczne, do tego, żeby się okazało, że tutaj jest ok. Więc tak wyszło, że tak powiem. Czekajcie, przestawię wąż, bo to wynika. Sąsiedzi tutaj naokoło też akurat badania wody robili. Nie wiem, czy to jest jakaś tam normalna rzecz, takie badania wody. Możecie mi w komentarzu dać znać, czy to jest norma, czy wy też coś takiego robiliście, czy było wam to potrzebne, czy nie było wam to potrzebne. Chętnie się dowiem. I teraz, jeśli chodzi o pobieranie wody, jestem naprawdę totalnym laikiem. No i pokażę wam, co dostaliśmy, jak to będę robić. No a wyniki okaże się za parę dni. Także rozpakowujemy sprzęt. Ok, więc byliśmy w Aquanecie. My akurat robimy takie badania w Aquanecie. Dostaliśmy takie pudełko. No oczywiście tam ochrona i tak dalej, trzeba było przejść. Natomiast zamówiłem przez internet, zrobiłem płatność przy odbiorze. Dostałem takie pudełko, mówię do pana, że jeszcze muszę zapłacić. Pan powiedział, że dopiero przy oddaniu wody. W naszym przypadku badanie 447 zł. Można zrobić tańsze, można zrobić droższe. Dostałem numer do takiego pana, który mi mniej więcej wytłumaczył. Niewiele z tego <laughs> zrozumiałem tak naprawdę. Mówię, dobra, biorę te, przynajmniej się nie przyczepią, tu jest jakaś mikrobiologia i coś tam jeszcze i bierzemy. I co my tu mamy? Mamy taki styropianek.
Jak pobrać próbkę do badań? Dostaliśmy instrukcję. Wkład chłodzący mamy jakiś mieć, natomiast no, nie widzę pojemnika na wkład chłodzący. No i my mamy tutaj wybierz kran z instalacji wodnej. Jaki my mamy kran, to sami widzicie. Widzę, że tu jeszcze jakaś kartka jest. Szczegółowy wykaz, czyli co my tu robimy. Jakieś bakterie, jakieś chemiczne i tak dalej. I formularz pobierania próbki, karta oceny próbki. Zakładam, że będę to wypełniać, natomiast no skąd, kiedy, godzina, adres, to zakładam, że ja, te szare zakładam, że oni. Zostawię sobie to na, no jak odwiozę próbki na miejsce. Co dostałem? Dostałem taki patyczek. O, dostałem nawet rękawiczki. Dostałem pierwsze pudełko. Nie wiem, co to znaczy. Dostałem drugie pudełko. Nie wiem, co to znaczy. Dostałem taką fiolkę. 15 ml. Nie wiem, czy ja mam ją napełnić, czy nie ja mam ją napełnić. Zaraz przeczytamy i zobaczymy, co i jak. O, cicho, słuchajcie. Mam wkład chłodzący. Zakładam, że powinienem wsadzić go do zamrażalki. Nie mam zamrażalki. Odebrałem, od razu przyjechałem tutaj. Więc sobie to powiedzmy, że pominę. Mam nadzieję, że nie będzie miało to wpływu na badanie. No i co? Otwórz częściowo zawór, średni przepływ i odpuszczaj wodę, aż osiągnie stałą temperaturę, około 3 do 5 minut. U mnie już 3 do 5 minut leci, ale poczekamy sobie dłużej. Po ustabilizowaniu się temperatury pobieraj próbki do odpowiednich pojemników, zachowując odpowiednią kolejność CH1 i A. Nie wiem, które jest CH1 i nie wiem, które jest A. Więc powiedzmy, że nie ma to znaczenia. Napełnij pojemniki po samą krawędź naczynia, starając się uniknąć przelania wody.
A po co ten patyczek? Nie wiem. Rękawiczki to wiem, założę. Już nie będę taki. Zazwyczaj takich rzeczy nie robię. Ale założę. Dobrze. To bierzemy się za pobieranie wody. Ok, słuchajcie, zanim pobierzemy, to jeszcze jedna rzecz. Ja Wam przeczytałem jedną stronę. Tu się okazuje, że jest jeszcze druga strona. I teraz tak, już wiem, po co jest patyczek. Należy go nasączyć w spirytusie, denaturacie, podpalić i zdezynfekować końcówkę, z której będziecie pobierać. Ja tego niestety zrobić nie mogę, bo mam wąż, więc szkoda, żeby się spalił. I tu prawdopodobnie pobieram wodę. Nie wiem, który pojemnik jest który tak naprawdę, słuchajcie, więc tego napełnię do końca, tego do 500 ml. Tak jak powinno być to chyba zrobione. No i na końcu dostarczenie paczki. Ja akurat zawożę sam. Gratulacje, pobrałeś swoją próbkę i możesz zapakować przesyłkę, dostarczyć do. No więc będziemy ją tam dostarczać. Słuchajcie, trzeba założyć sterylne rękawiczki, które dostałem w zestawie, więc to zrobię. Proszę, nawet mój rozmiar mają. No to zakładam sterylne rękawiczki, tak jak to powinno być zrobione. Tymczasem no, idziemy pobierać wodę do naszego źródełka. No więc co, słuchajcie, szybko poszło. Ale aż mi się ręce spociły. Trzy próbki mam. Z zewnątrz je wytrę. Tu zauważyłem, że były jakieś rzeczy sobie leżały, ale doczytałem, że to jest jakieś tam coś zabezpieczające, żeby po prostu nie przelewać, więc nie przelałem. To mam. Wkładamy do pudełka, czyli do tego. Podejrzewam, że ten zamrażacz tam jest po to, jeśli wysyłacie to pocztą, żeby pocztą czy tam kurierem, żeby woda była zimna, nie wiem. Słuchajcie, nie wiem, czy mam to wycierać, czy tego nie wycierać. Dobra, nie wycieram. Wkładam tak jak jest. Trochę rękoma zrobię. Wkładam tak jak jest w pionie. Zamykam. No idę rozłączyć wodę i zawożę do oddania do badań. I niech się dzieje. Dostańmy w końcu pozwolenie na budowę, żebyśmy mogli zacząć działać. Bo jak widzicie, pogoda piękna, działka za nami czeka.
Tam się pojawili sąsiedzi nowi, znaczy pojawią się prawdopodobnie. Mamy skrzynkę, dzisiaj się orientowaliśmy, jak to wygląda, więc będzie film o tym, jak podłączyć, jak zrobić, żebyśmy mieli tutaj prąd. Jak widzicie, sąsiedzi tam też całkiem nieźle. Może Wam pokażę, sąsiedzi też całkiem nieźle idą. Co, nadproża i myślę, że strop chyba będzie można już. Strop będzie można chyba już lać. Tymczasem, słuchajcie, standardowo, o jestem, standardowo, dajcie łapkę w górę, będzie nam bardzo miło. Dajcie subskrypcję, bo myślę, że coś tam wartości wnosimy. No i do zobaczenia za tydzień, albo może trochę szybciej zobaczymy w następnym filmiku. Dajcie znać w komentarzach, czy wolicie, żeby filmiki były raz w tygodniu, czy może mamy się spiąć, robić filmiki 2 razy w tygodniu, czy chcecie poznać moją żonę i z jej perspektywy trochę zobaczyć, jak to wygląda. Dajcie znać w komentarzach, będzie nam bardzo miło. Tymczasem wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć!